Siema YouTube, w dzisiejszym filmie zamontujemy sobie okno w łazience, uszyjemy sobie firanki i obszyjemy materace na pufy do łóżka jednoosobowego. Zapraszam.
Udało się właśnie wyciąć górną część poszycia dachu. Wyciągamy i o, tak wygląda nasze ocieplenie. Tutaj mamy alufox i drewno, które zaraz będziemy właśnie wycinać wyrzynarką. Trzeba tylko zmienić ostrze na ostrze do drewna i jedziemy dalej.
Dobra, otwór został już wycięty, teraz wyrównujemy dach, bo jak widzicie nie jest równy, a okno musi niestety dojść dość dobrze, żeby tam nic nie przeciekało. Dobra, mamy zamontowane już okno w łazience. Wygląda to tak. Możemy sobie na spokojnie otworzyć. Jeszcze spróbuję pokazać, jak to wygląda z zewnątrz, o ile mi się uda. Nie wiem, czy coś widać, ale okienko się sprawdza. Mamy materiały, mamy gąbki, będziemy teraz szyć.
5 minutes later.
No to początek mamy, a zaraz jeszcze zasłonki. No tą jedną stronę musimy ręcznie zaszyć. No to teraz czas na zasłony.
Zobaczmy sobie, jak finalnie wygląda nasz kamper. Mamy tutaj łóżko drugie rozkładane z obszytymi już gąbkami. Pojawiły się też zasłonki, które oddzielają nam przestrzeń kierowcy od całej zabudowy. Tu również pojawiła się firanka na szybę, która ma dodatkowo wszyte tutaj magnesy i przy zasunięciu one tutaj idealnie dolegają do szyby, przez co nie ma szpary i nic nie widać. Co tutaj się jeszcze zmieniło? Nie pamiętam, czy mówiłem na wcześniejszym filmie, ale mamy zamki we wszystkich drzwiach, żeby nam się nic po drodze nie otwierało.
Także one tutaj fajnie trzymają. Mamy tutaj miejsce na lodówkę, kosz na śmieci. Tymczasowo została tutaj zamontowana taka deska z łączem 12 V, aby można było podpiąć lodówkę turystyczną, dopóki nie będzie tutaj normalnej lodówki. Co tutaj jeszcze? No tutaj łóżko, też jest zasłonka. Także można się oddzielić. Tam śpi jedna osoba z tyłu, druga tutaj z przodu. Także jest taka chociaż minimalna prywatność. Łazienka. Z nowości w łazience koszyczek na takie szampony, żele pod prysznic, okno dachowe, żeby można było tutaj wentylować łazienkę, żeby nie zbierała się wilgoć, nic tutaj nie zagrzybiało, nie zapleśniało. Tutaj mamy rolkę na papier, uchwyt na papier toaletowy oraz wieszaki na ręczniki. A gdzie się trzeba wieszać. Czy coś tutaj jeszcze się pojawiło? No, szafa jak szafa również ma zamek, żeby się nic nie otwierało. Zapalimy sobie światło. Tak to wygląda w szafie. Tutaj taka zamontowana prowizoryczna wisząca szafa na takim drążku, żeby można było jakieś koszulki, jakąś bieliznę trzymać. To jest zasuwane na zapadkę, tu zamykane na zameczek. Zgasimy światło. Także tak to wygląda finalnie. Brakuje tylko lodówki oraz lodówka gdzieś mniej więcej by się tutaj dotąd kończyła. Także tutaj ta część miała być zabudowana, ma być zabudowana i pojawiać się tutaj mają półki na przykład na garnki. A to oczywiście zniknie wtedy.
Dzięki za oglądanie i nie zapomnij subskrybować kanału.